Całe szczęście sztormiaki nikomu nie były potrzebne dzisiejszej nocy. Tak jak postawiliśmy zestaw wieczorem, stał on do rana, mimo tego, że całą noc padało, pogoda była niesprzyjająca, to udało się przeżyć, stać służbę i po prostu opuścić komendę, żeby udać się do zajęć codziennych.
Siema, noc była łaskawa, także nie było żadnego wyjazdu rangerem z zestawem przyczepką, z zestawem przypompowym. Tak więc rano wszystkie porządki do ogarnięcia, chłopakom przekazać co najważniejsze rzeczy. I co? Jedziemy do studia. Jeden trening, później sprawy związane z VSL-em. No i dzisiaj będzie w sumie taki w miarę luźny dzień, aczkolwiek pogoda jest kijowa, także nie nastawiałbym się, że dzisiaj będzie coś tam mocno rozwojowo, aczkolwiek chyba postaram się jak coś to wrzucić może jakiś drugi na przykład zestaw mobilizacyjny, który bym robił na przykład w domu już konkretnie.
Włączamy zegar, jest 8:30 i zaczynamy treningi. Mamy na początek Agnieszkę i Zosię, gdzie mamy dwie różne jednostki treningowe. Agnieszka celuje sobie w pracę nad całym ciałem, gdzie skupiamy się dzisiaj nad dolną płaszczyzną w płaszczyźnie poprzecznej, gdzie robimy wypady, a z Zosią będziemy pracować nad podciąganiem, gdzie główna część pracy będzie skierowana właśnie na ruchy przyciągania i to w różnych płaszczyznach, w różnych formach.
Po treningu muszę ogarnąć VSL-a, którego nagrywałem powiedzmy w zeszłym tygodniu, ale żeby go zmontować i wysłać, no to trzeba go troszeczkę podremontować, czyli podocinać, powycinać tam kwestie, które nie zostały jakby dobrze powiedziane lub na przykład są zbędne w moim przekazie. Tak więc zaczniemy to robić, wyślemy i później praktycznie rzecz biorąc pozostaje tylko posprzątać studio, przygotować ją na resztę część tygodnia, żeby w sobotę było po prostu po treningach mniej roboty do ogarniania. Jeśli chodzi o ogarnianie, no to generalnie wszystkie filmiki montuję w CapCucie. Kupiłem sobie wersję Pro, póki jeszcze była na starych zasadach, także dopóki niekiedy miałem jakby Maca i iPhone'a, no to generalnie była dupa zbita, a od kiedy jakby założyłem studio i sobie zainwestowałem w to, żeby zawsze mieć Maca i iPhone'a, to migracja plików i ogarnianie tego wszystkiego z perspektywy właśnie aplikacji, nie Windowsowych, ani nie Androidowych, no to bardzo mocno mi to ułatwiło generalnie proces zarówno planowania, jak i tworzenia tych filmików, bo naprawdę no, są to mega intuicyjne rzeczy i nie wiem, jakbym miał to dalej na przykład robić na takim starym swoim laptopie typu jakiegoś miałem tam Asusa, pomimo tego, że miał dobre parametry, to naprawdę po 2 latach użytkowania rozjeżdżało się tam wszystko, ładował się bardzo powoli. Nie wiem, nie jestem też typem informatycznym, żeby sobie to ogarnąć od strony jakby informatycznej, po prostu ma mi to działać. No i co? Dopiero właśnie Mac i iPhone, jak jest kompatybilny razem ze sobą i jest chmura, czy tam jakiś inny nośnik danych w pamięci, ja też używam kilku dysków, to dopiero wtedy to zaczęło iść do przodu. Dodawałem troszkę lepsze światło i troszeczkę korekcję dźwięku, ponieważ mam Jakby to powiedzieć, dwa mikrofony, tak na dobrą sprawę. Mam dwa mikrofony takie, które kupiłem, jak jeszcze miałem iPhone'a 11. No i generalnie nagrałem to, nie kupiłem sobie przejściówki, bo właśnie to się wkładało do 11. No i generalnie, kurde, musiałem troszkę przez ten program poprawić dźwięk, przez tego CapCuta. I co? Myślałem, że to pójdzie trochę szybciej, a to się renderuje i renderuje i poprawia się i poprawia. Także myślałem, że zejdzie z tym trochę szybciej, a tu zeszło już praktycznie ponad godzina czasu z tym i co się cały czas dodaje funkcja, kolejna funkcja, kolejna funkcja. Na każdy klip, na każdy klip, na każdy klip. Masakra. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Znajdźmy klip, który jest niedoświetlony. O, dobra, tutaj było. To jest niedoświetlony klip, który wygląda naprawdę na ciemny w rzeczywistości. A cofnijmy, tutaj jest trochę doświetlony.
Pogoda dzisiaj jest beznadziejna. Ja też jestem na przykład taką osobą, która lubi, jak jest na przykład słońce, lubi, jak jest ciepło, też lubię wychodzić z treningami na dwór. No ale co? Mówi takie przysłowie, że nie ma złej pogody, są tylko słabe charaktery. Aczkolwiek no, trening w studio w taką pogodę to jeszcze jest nic. Trening na dworze w taką pogodę to jest coś. Ci, co chodzą biegać, także na dwór czy jakieś inne formy treningu aktywności fizycznej robione outdoorowo, to trzymam za Was kciuki i pozdrawiam Was wszystkich, jak oglądacie ten filmik, także wiedzcie, że macie we mnie wsparcie. Jedziemy do domu. Jest już po 12, ja jestem mocno spóźniony, jeśli chodzi o obowiązki męża i ojca, bo muszę jeszcze ogarnąć zakupy. Nie ma nic na obiad, śniadanie było w robocie, czyli było o godzinie 6 jedzone. No i już co, burczy w brzuchu generalnie, ale chciałem to już skończyć, chciałem skończyć tego VSL-a montować, wysłać go do informatyka, żeby tam już dalej pchnąć ten temat do przodu. No i tak to jest. Miało wyjść jak nigdy, wyszło jak zawsze.
No i na obiad wjeżdżają tortilki z kurczakiem, gdzie mamy miks sałat z jakimiś dodatkami, gdzie ładnie to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o makroskładniki. Tak samo w perspektywie czasu, który potrzebujemy na przygotowanie takiego obiadu, wychodzi to dosyć intensywnie, ponieważ w 30 minut można przygotować sobie porcje zarówno, które starczą mi na obiad, jak i na kolację. No i co, nie oszukuję się, tutaj jakby staram się zawsze spiąć ten obiad w mniej więcej 45 minut już na gotowo, tak żeby zasiadać do tego, żeby go po prostu zjeść. Wiadomo, czasami wychodzi trochę dłużej, a czasami mogę trochę więcej sobie poświęcić tego czasu. Po obiedzie jeszcze takie proste lody.
No i co? Później w sumie już nic nie było, tylko jakieś tam jeszcze późniejsze zakupy, odebranie szczepionki i wieczorem można było sobie zrobić mobilizację. Dzisiaj był taki dzień w domu. Ta mobilizacja będzie oczywiście opisana w opisie. Jest ona bardzo podobna do tej, która była wcześniej dodawana, tylko troszeczkę zmodyfikowana o inne elementy. Także śmiało zajrzyj do opisu, jeśli chcesz sobie ją wykonać, ponieważ tam będą też konkretne ilości podane. No i co, ta mobilizacja już wjeżdżała około 19:30. Zrobiłem całe 3 rundy, jeśli chodzi o pracę, bo jak widzisz, dzień nie był wcale aktywny, nawet z tym, co było w markecie, to wyszło tylko 130 kalorii. I o 20 kolacja, 5 kanapek, 5 bułek z pastą z tuńczyka.